Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem.
Witam bardzo serdecznie, a dzisiaj na tapecie Transformers War of Cybertron Trilogy Battle Across the Time! Autobot Sideswipe. Zerknijmy na pudełko w pierwszej kolejności. Pudełko jest to dwupak, w którym znajdziemy, oczywiście oprócz naszego bohatera dzisiejszego odcinka, znajdziemy również Maximala Skywarpa. To będzie Decepticon, znaczy się Auto Maximal, czyli ten dobry. Logo Szajsbro. Co my tutaj mamy? Oczywiście figurki jest to klasa Deluxe, Deluxo, Deluxe, Deluxe, Klasse, Klusse i tak dalej, i tak dalej. Mamy oczywiście tutaj logo Transformerów, produkt oryginalny. Lećmy dalej. Mamy tutaj również jeszcze zabawy z dyskiem. Pudełko jest to to samo, które było w ostatnim odcinku. Jeżeli ktoś nie oglądał, też odwołuję Państwa, też zerknijcie sobie na ten filmik, zerknijcie, bardzo fajna sprawa. No i tutaj mamy kolejne rzeczy. To jest dokładnie to samo pudełko. Z tyłu mamy oczywiście naszego Skywarpa, no i Sideswipe'a. Oczywiście figurka tak nie wygląda. To jest tylko komputerowy render, czyli ktoś, kto to zaprojektował, to chciałby, żeby tak to wyglądało, po czym można poznać standardowo po dziurach. Ale to szczegół. No i oczywiście mamy jeszcze tutaj... No, podoba mi się ten artwork Sideswipe'a, naprawdę bardzo fajna sprawa. No dobra, no to pudełko do śmieci. W pudełku oczywiście znajdziemy jeszcze instrukcja, oczywiście do Sideswipe'a i do naszego ptaśka. No i tak wygląda oczywiście transformacja Sideswipe'a. No i z drugiej strony, po drugiej stronie mamy naszego ptaśka. Więc będziemy mieli tutaj konkretną instrukcję, jak się bawić ptaszkiem. Dobra, to wyłączę. Wyrzucę. Teraz co znajdziemy w zestawie? Oprócz tamtego ptaszka i z jej akcesoriami, dostaniemy akcesoria do naszego Sideswipe'a. Pierwszym z nich to będzie pistolet. Pistolet został wykonany z czarnego plastiku. To nie dziwi, bo do tych figurek, akurat do figurek tego typu wszystkie mają czarną broń. Tylko że pomalowane na biało. No, bardzo ładnie wygląda, podoba mi się te czarne dziury, fajnie, że pomalowali, zostawili czarne dziury w środku. Tak dodaje detali ten pistolet. Dostaniemy oczywiście te same akcesorium, które dostajemy w przypadku Red Alerta.
Tylko że pomalowane na biało. A z tym to jest najśmieszniejsza rzecz. Zwróćcie uwagę, to zostało wykonane z czerwonego plastiku, pomalowane na biało. I teraz pokażę wam pewną rzecz. To akcesorium jest od Red Alerta. To zostało wykonane z białego plastiku, pomalowanego na czerwono. Ciekawe, prawda? Nie mogliby po prostu zamienić plastikami jednego i drugiego, a za oszczędność w farbie na przykład pomalować figurką światła? Taka ciekawostka. Ten miał z czerwonego pomalowane na biało, ten z białego pomalowane na czerwono. Taka drobna ciekawostka. Dla mnie wydaje się to trochę dziwne, ale spoko. No oczywiście ja to schowam tutaj z powrotem, niech sobie siedzi. No i oczywiście dostaniemy samą figurkę z Sideswipe'a. Broń możemy oczywiście pakować mu w te 5 mm otwory. W taki sposób może jechać i strzelać. Roboty w przebraniu. Można też połączyć te dwa elementy ze sobą razem. Tutaj mamy dziury. I wpiąć w tą dziurę. Będzie jeździł i strzelał. No i rzecz, której nie pokazują zazwyczaj, a która mi się też całkiem, całkiem nawet spodobała, to widzicie te trójkątne tutaj obszary? Pasują do tych portów. I na odczepnego, na upartego, jeżeli ktoś chce, to może też tak przezbroić. Nie jest to oczywiście tak idealnie mocno trzymające, ale na pewno nie wyleci. Trzyma się w miarę mocno. I można też tak zrobić. Dobra, wyjmijmy mu na razie akcesoria. Przyjrzyjmy się samej figurce. Sama figurka przypomina oczywiście to samo, co już mieliśmy z Red Alertem. Jest to de facto przekolorowany Red Alert z Kingdoma. Przód podoba mi się, że jest fajnie na czarno, fajny detalik.
Dodatkowo mamy tutaj oczywiście felgi, jak to felgi. Standardowo felgi są z Siege'a. Jak zwykle na czarno pomalowany ten plastik. Ja nie wiem, co oni mają, jakiś fetysz do tego czarnego plastiku. No nieważne. Tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj są te dziury. Na pudełku tego nie było, więc to jest generalnie... No, mnie tam, powiem szczerze, już się zaczynam do tego przyzwyczajać, ale na początku było to trochę irytujące. Tutaj mamy włos. A poza włosem mamy też oczywiście zremoldowany względem Siege'a bok. Mamy oczywiście tył, niepomalowany. No właśnie, ja bym wolał, żeby zamiast tego malowania na biało tego fragmentu po prostu pomalowali. To tam to wykonali z plastiku, a tu po prostu jakieś światła machnęli. Cokolwiek, albo chociaż ten pasek na czarno, żeby dodać trochę wyglądu. Moim zdaniem ta część, przód, wygląda spoko, ale im dalej jedziemy w tył, tym brakuje tu farby. Nawet brakuje mi tego czarnego tutaj. To akurat pomaluję, albo zrobię naklejkę, albo pomaluję, jeszcze nie wiem, ale na bank będzie tutaj to zrobione, bo jest za mało. Podejrzewam, że jeszcze na czarno pomaluję te elementy. No i nie wiem, czy nie pomalować tego na czarno. Chyba zostawię czerwone, ale te na pewno pomaluję, żeby cokolwiek tu było, bo tył jest strasznie, brakuje farby. Natomiast jeżeli go porównamy, no to jest to jak gdyby odwrócone kolorki względem Red Alerta. Możemy zaobserwować. To jest mniej więcej to samo. To jest ta sama figurka, tylko że głowę zmienili. Mniej więcej tak wygląda. Porównajmy go jeszcze mniej więcej z Siege'em. Felgi te same. Mają troszkę się różnią przodami. A i o tych przodach będę chciał porozmawiać w późniejszym etapie. Pokażę, jak będzie się transformowało do robota, bo jest tu pewien mankament, którego przyznam szczerze nie zauważyłem w Red Alercie. Ale jest coś, co mnie zaczęło zastanawiać. Oczywiście tutaj ten dach to jest czerwona folia samochodowa. Kiedyś ją wziąłem. Przepraszam, tutaj to może tu włożę. O, będzie lepiej. Kiedyś dostałem taką folię samochodową, więc postanowiłem sobie zrobić naklejki, żeby przypominał ziemski mold. No i jak widzimy, większość części jest podobnych, tylko przerobili tylko tą część boku. Przerobili właściwie praktycznie wszystko, co jest czerwone, zostało przemoldowane. To. No i oczywiście tył został przemoldowany.
Tutaj trochę wydłużyli ten tył, co sprawia, że samochód trochę się wydaje dłuższy. Nie dużo dłuższy, ale minimalnie dłuższy jest. Na wielkość to jest to samo. Na wysokość. Od spodu, no to tutaj też żadnych różnic, widać, że ta sama transformacja, tylko że tutaj dodali takie battle damage, tu jest normalnie czarne i to czarne mi się bardziej podoba. No i to by było chyba na tyle. Zabierzmy na razie Siege'a. Tak ogólnie wygląda. Porównajmy go jeszcze z innymi figurkami z tego typu. Oprócz naszego Siege'a, Red Alert, kolejny Siege, tak żeby wszystkie było widać. Jakby nie było, to ja bardzo nie lubię tego moldu, jak widać. A tak na poważnie uważam, że jest to jeden z najlepszych moldów, jakie kiedykolwiek Hasbro wydało, jeśli chodzi o transformację ogólnie, więc no jak widać, uwielbiam ten mold. Ale dobra, zabierzmy to, czego nie potrzebujemy na razie. I jeszcze tego. I przejdźmy do naszej tutaj figurki. Nasza figurka, może transformacja najpierw. Jak się transformuje ta figurka? Banalnie prosto. A, jeszcze jedną rzecz zapomniałem wspomnieć. Tu by się przydało, żeby pomalowali na kolor okien, bo to też okno powinno być. No mówię, brak farby jest tutaj ewidentny. No ale dobra, przejdźmy do naszej transformacji. Transformacja taka sama jak w każdym, odpinamy boki. Odpinamy tą część. Wyjmujemy ręce. Przy okazji podoba mi się w tym sideswipe'ie biały kolor tych rąk. Może to głupie, ale ten kremowy w sideswipe'ie tamten mi się trochę nie podobał, wolę kolor biały, no ale to kwestia po prostu przyzwyczajenia. Odhaczamy to. Odpinamy. Jedna rzecz, tutaj przez to nie wiem, co się stało tutaj, ale faktycznie w tym moldzie, tak jak w Red Alercie, tak i tutaj, ciężej się to przegina tutaj, przechodzi przez to. Nie wiem, od czego to zależy, ale są pewne zmiany tutaj. Oczywiście odginamy tą część, prostujemy. Odchyla nam to stopy. No i to wychodzi tu, i to wychodzi tu. Kolejna moja uwaga, w tej stopie jest ten sam błąd, co w każdym Siege'u. Trzeba po prostu tu podwadzić, wyjąć stopę, zgolić te tutaj blokadki i dopiero będzie chodzić. Zróbcie to moim zdaniem, jak sobie, jeżeli chcecie kupić tą figurkę. No bo szczerze mówiąc, szkoda by było, żeby połamać, bo w przeciwnym razie to jest tak ciężko chodzi, że można tutaj coś uszkodzić. Odpinamy nogi.
Zamykamy klapki. Obracamy o 180 stopni. Zamykamy klapki do środka. Łamiemy maskę. A, jeszcze muszę ręce odchylić. Łamiemy maskę, zamykając tutaj. Prostujemy ręce. No i jeżeli oczywiście nasz sideswipe ma być adekwatny do tego, co było w kreskówce, to mamy tutaj jeszcze takie działo. To działo należy włożyć tutaj na bark, tym wąską końcóweczką, standardowo jak w poprzednich wersjach. Przy okazji tu jest pomalowane na farbą, a to wchodzi w ten element tutaj. Nie wiem, czy ta farba wytrzyma takie ciągłe wkładanie i wyjmowanie, ale na chwilę, na potrzeby teraz. No i dajmy mu jeszcze giwerę do łapy, niech ma białą. O, postawmy go. No i nasz sideswipe tak wygląda. Może w ten sposób. O. Różnica między nim a Siege'em jest niewielka, więc jeżeli ktoś ma Siege'a, to jest mniej więcej to samo. Przyjrzyjmy się teraz figurce z bliska. Figurka z bliska ma bardzo fajną główkę. Jest to tradycyjnie głowa Sideswipe'a, tu jest ten sam, co był od Siege'a. Działko to samo, co jest w Siege'u, tylko tyle, że machnęli na biało farbą. Korpusik. Tu pomalowali na biało strzałeczkę. Nogi. A, za chwilkę to jak przejdziemy jeszcze do rzeczy, które mnie wkurzają, to zaraz o tym opowiem. Białe stopy pomalowali na biało. W sumie z czarnego plastiku stopy były wykonane, pomalowane tutaj na biało. I szczerze mówiąc, też tego nie rozumiem, ponieważ któraś z tych figurek, czy to Red Alert, któraś wersja Red Alerta miała to w białym kolorze. Więc też nie rozumiem, dlaczego zrobić z czarnego i dodatkowo malować, ale szczegół. Tak mniej więcej figurka wygląda. O, no dobra. Przejdźmy teraz do rzeczy, które mnie w tej figurce totalnie wnerwiają. Zaczniemy najpierw od nóg.
Nogi to totalnie strasznie luźno chodzą. Nie wiem dlaczego, być może spróbuję coś w tej sprawie zrobić, aczkolwiek się trochę boję, bo myślałem, żeby tutaj są piny i myślałem, żeby po prostu wziąć kombinerkami i ścisnąć te piny, żeby bardziej plastik tutaj ocierał się jeden o drugi. Nie wiem, dlaczego to tak chodzi. Może będę kombinował inną metodę, trochę z kropelką czy coś, jeszcze nie wiem, ale nogi są ewidentnie za luźne. Chyba bodajże już widać, że ta degradacja tego moldu zaczyna powoli brać górę nad tą figurką. Kolejna rzecz, która właściwie dopiero w tej wersji figurki, którą zobaczyłem, zwróćcie uwagę tutaj na tą część. Ta przy okazji część to jest ta sama część, która była w Siege'u. Zwróćcie uwagę. To jest to samo, co mamy tu w Siege'u, tylko że tu pomalowane na srebrno, tu pomalowane na biało-czarny. Problem, rzecz, którą zauważyłem, to w tym ta część, spróbuję może to wyostrzyć, ta część generalnie została dostosowana do tego korpusu, dzięki czemu tutaj jest takie wielkie półkole. Widzimy? Bardzo ładnie ono jest spasowane z kształtem samochodu. W wersjach przemoldowanych ta część tutaj zostawia taką dziurę. Oczywiście ten korpus jest bardziej prosty, więc tu zostaje takie dodatkowe wcięcie. Czy bardzo mi to przeszkadza? Nie do końca, ale jednak widać, że na siłę po prostu ta figurka na siłę została zrobiona, żeby być ziemskim moldem. Mam wrażenie, że po prostu twórcy mieli dobrą figurkę, musieli ją przerobić na ziemski tryb i po prostu już byleby tylko to złożyć, żeby był ziemski fajny pojazd, żeby na siłę dopasować go do wyglądu Sunstrikera. Dlaczego? Bo tutaj też, widzicie, nie wiem czy to widać, ale nawet nie wchodzi to do środka. Nie jest źle, nie odpada to w jakiś sposób, ale też odskakuje, że nie można wcisnąć tego do środka do końca. Oczywiście luźne stawy, to już też powiedziałem. Poza tym cała reszta figurki, no ręce chodzą ścisło, więc tu się nie będę czepiał, tutaj nie mam żadnych zarzutów do rąk. Ale mam wrażenie, jak patrzę na obydwie te figurki, to samo też z tym plastikiem na nogach, mam wrażenie, że on jest trochę cieńszy niż ten, który mieliśmy tu w Siege'u. Nie wiem, może to kwestia tego, że ten był cały pomalowany, a tu mamy czerwony po prostu plastik. Nie jestem do końca pewien, ale mam wrażenie, że ta figurka jest bardziej zbita w sobie, te stawy chodzą bardziej ciężej, ona jest taka cięższa, bardziej solidniejsza od tej figurki, co jest ciekawe. Niby to jest to samo, ale mam wrażenie, że te plastiki faktycznie są jakieś takie cieńsze. Może to po prostu, tak jak mówię, może to po prostu zwykła kwestia farby. Ale ten naprawdę wrażenie mam solidniejsze, a ten to po prostu tak na siłę przerobiony remold z tamtego. Może takie mam wrażenie tylko.
Przejdźmy może teraz do samej artykulacji tej figurki. Artykulacja to standardowo, głowa jest na stawie kulkowym, tyle w górę, tyle w dół. No i 360 standardowo, bo egzorcysta i te sprawy. Na staw kulkowy tu, więc będzie ładnie śmigać. Ręce. Ręce no to 360. Wygnie tak, standardowo. W łokciu 90 stopni. No i obracane na stawie grzybkowym. Dłonie możemy zapomnieć. Chociaż marzy mi się, żeby kiedyś wykombinować tutaj z magnesów, żebym miał obracaną dłoń na magnesach, ale zobaczę, jak będę miał kiedyś pomysł, żeby tego nie uszkodzić. Mam trochę sideswipe'ów, leży mi tutaj zbędnych, więc mogę sobie się pobawić, poeksperymentować. Następną rzeczą tutaj talia obracana, tak jak u każdego sideswipe'a. Nogi, no to standardowo tutaj żadnych zmian. Spagacik to sobie zrobi. Całkiem przyzwoity. Ba, nawet stopy może rozłożyć, ale do tego spagacika. Widzimy tutaj na tym konkretnie, na takim stawie jest. No i oczywiście staw grzybkowy, żeby można było obracać. Zginane w kolanach prawie 90 stopni. Wynika to niestety z budowy tutaj tej figurki. Obrót jest. No i stopa, no to tyle co ile, ewentualnie w tą stronę stopę wygnie. Porównajmy go jeszcze, jak tak stoi, z innymi figurkami z tego typu. No to może najpierw nasz sideswipe z Siege'a. Tutaj mam lekko przerobioną wersję sideswipe'a. Przemalowaną. Podoba mi się ten kolorek. No i oczywiście Airazor, tak żeby porównać skalę ich wszystkich. Skala się niczym nie różni, to jest praktycznie to samo. Zabierzmy, co niepotrzebne. I teraz tak, przejdźmy do mojej opinii o tej figurce. Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że ta figurka faktycznie została tutaj lekko upośledzona. Mam wrażenie, że po prostu była składana na szybko i generalnie to, co by się sprawdzało w moldzie poprzedniego Sideswipe'a, czyli naszego tutaj poprzednika, W tym moldzie zostało lekko zepsute, tak jakby na siłę po prostu nawet nie śpieszyli się, nawet nie przerobili tej części w tym miejscu. Przez co jest efekt taki, powstaje tutaj dodatkowa dziura. Już nie wspomnę o tym, że się nawet nie spina tutaj razem, więc w którymś miejscu gdzieś powstał błąd. Czy jest to trudne do naprawienia? No w żadnym wypadku, bo mogę sobie tą część przełożyć od starego sideswipe'a i będzie mi to ładnie śmigać, ale no niestety widać, że tutaj coś poszło nie tak ewidentnie z tą wersją. Czy bym ją polecił i jak bym ją ocenił? Szczerze mówiąc, gdyby ta figurka miała te wszystkie rzeczy, o które tutaj wymieniłem, zrobione tak jak powinny być, to byłoby to spokojnie 9 na 10, moim zdaniem. Natomiast w tym wypadku 7 na 10, nawet bym dał 6,5 na 10, bo nie jest to warte, nie jest to tyle warte. Gdybym miał polecić ten zestaw, nie mogę tego zestawu polecić. Siege jest dużo lepszą figurką. I jedyna zaleta tej figurki to ziemski tryb pojazdu. Natomiast jeśli chodzi o jakość wykonania, zwykły Siege, którego kupicie w sklepach za połowę ceny, nawet za 1/3 ceny całego tego zestawu dwupaku, jest zdecydowanie bardziej udaną figurką. Nie mogę go polecić. To jest tylko mold samochodu i to jest jedyna rzecz, która jest z tego fajna. Tak więc 7 na 10, ale to też tylko dlatego, że przez sentyment. To by było na tyle w dzisiejszym programie. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym sideswipe'ie, czy chce wam się kupować, czy nie. Dajcie mi tutaj suba, bo takie fajnego dzyndzla zrobiłem. Dajcie lajka w górę, to będzie bardzo fajnie. Jeżeli wam się nie podobało, no to łapkę w dół, ale będzie mi smutno. Jakiś fajny komentarz do tego, zawsze bardzo mile czytam komentarze, bardzo się cieszę, jak dostaję od was komentarze. Będziemy się widzieć w następnym odcinku, gdzie przyszedł do mnie jeden taki duży z trzema rogami. Zgadnijcie, co to będzie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam, pa!